Zrób ze mną torebkę, ale bez szydełka i bez drutów. Potrzebujemy do tego zestawu na torebkę DIY od wyplatamy.pl. W zestawie dostajemy wszystko, co jest nam potrzebne do wykonania takiej torebki. W moim zestawie mam rączkę z perełek, czarną włóczkę, apaszkę i instrukcję. Po przeczytaniu instrukcji zaczynam robić torebkę. Jest to bardzo proste i myślę, że Wy też sobie z tym poradzicie. Zrobienie takiej torebki jest naprawdę bardzo proste i myślę, że poradzą sobie z tym nawet osoby, które nie miały w ogóle do czynienia z szydełkowaniem czy robieniem na drutach. Jeżeli chcecie spróbować wypleść taką torebkę samodzielnie, możecie kupić taki zestaw i skorzystać z kodu MOMOTKI10 i dostaniecie 10% rabatu. Zrobienie tej torebki od momentu otworzenia paczki zajęło mi 30 minut, z czego pierwsze 5 poświęciłam na dokładne przeczytanie instrukcji. I jak Wam się podoba torebka?